Dzień dobry Państwu. Dziękuję serdecznie za miłe przyjęcie. Proszę Państwa, to już są ostatnie dni naszej kampanii wyborczej. Na wstępie przepraszam tych, do których będę stał tyłem, ale wymogi nowoczesnej kampanii wyborczej pokazują, powodują, że musimy pokazać to, co jest faktycznie naszym doświadczeniem w trakcie tej kampanii wyborczej. To znaczy, my naprawdę cały czas jesteśmy wśród ludzi. Do którego miasta nie pojedziemy, nawet jeżeli nie robimy dużego spotkania, jakiejś takiej konferencji, konwencji. Dziś byliśmy dla przykładu w Świdnicy, nawet jeżeli organizujemy tylko konferencję prasową, to i tak skądś nasi sympatycy za każdym razem wiedzą, gdzie my się pojawimy i przychodzi po kilkadziesiąt osób. To jest naprawdę niesamowite i to jest wspaniałe doświadczenie móc być uczestnikiem takiej mobilizacji społecznej, jaką w tej chwili oglądamy. Coś wyraźnie się w polskim społeczeństwie poruszyło, coś się zaczęło zmieniać i to się dzieje na kilku poziomach. To się nie dzieje tylko w trakcie kampanii do wyborów samorządowych. Popatrzcie Państwo na niewygasające protesty rolnicze. Protesty, które my wspieraliśmy, w początku protesty przewoźników, później dołączyli rolnicy na jednym przejściu granicznym, później więcej, później zaczęli gdzieś pojawiać się przy różnych dużych miastach, a w tej chwili podróżujemy po Polsce i w radiu słyszymy cały czas nowe wiadomości, że rolnicy nie opuszczają gmachu ministerstwa, że nie chcą dać się oszukać, że porozumienia nie zostały dotrzymane. Tak na marginesie, że te porozumienia to żadne porozumienia, to my wiedzieliśmy od początku i ci, którzy są w kontakcie z protestującymi, ostrzegali, że to jest jakiś fortel, że tutaj rząd próbuje jakieś e, sztuczki, prawda, żeby oszukać e, tak zwanych partnerów społecznych, jak to się mówi, e, i wytworzyć jakąś kontrolowaną e, reprezentację. Mogę powiedzieć o tym jako o pewnej ciekawostce, że wśród tych, którzy w Jasionce podpisywali z rządem porozumienie jako reprezentanci protestujących rolników, był między innymi taki rolnik jak mój kontrkandydat z wyborów prezydenckich na prezydenta Zielonej Góry dziesięć lat temu, lokalny polityk P S L-u w moim wieku. Więc proszę Państwa, ostrożnie z porozumieniami, ostrożnie z tym, kto zawiera te porozumienia, kto je podpisuje. Jeżeli Państwo widzicie w mediach informację, że już rząd porozumiał się z rolnikami, proszę zawsze zadać sobie pytanie, czy to na pewno rolnicy, czy to na pewno porozumienie, czy tam na pewno coś zostało ustalone. W tej chwili widzimy, że nie, ale to, co widzimy jeszcze, to niewygasający entuzjazm. Dzisiaj mieliśmy reprezentanta Ruchu Młodych Farmerów właśnie w Świdnicy na naszym spotkaniu. Kilka dni temu byłem w Lublinie, gdzie kilkudziesięciu rolników przyszło pod Urząd Wojewódzki na naszą konferencję, wspólnie z nami stanąć. Przedwczoraj Wczoraj w, w Pruszczu Gdańskim byliśmy z posłem Michałem Urbaniakiem, gdzie też kilkudziesięciu rolników. Coś się, proszę Państwa, dzieje. Ludzie młodsi ode mnie, którzy nie chcą rezygnować. Mówi się, wszyscy młodzi wyjeżdżają ze wsi, wszyscy młodzi uciekają do miast. Tymczasem mamy w tej chwili społeczne poruszenie ludzi młodszych sporo ode mnie, którzy nie chcą rezygnować z bycia rolnikami, chociaż Unia Europejska zamierza im za to zapłacić. I to jest coś, co zasługuje na docenienie i to jest coś, co zasługuje na brawo. My w Polsce nie chcemy najbardziej hojnego systemu dopłat za to, że swoje pola uprawne albo zalesimy, albo przekształcimy ponownie w bagna, yy, zabudowania gospodarskie wyburzymy, bo tak będzie lepiej dla klimatu. My w Polsce chcemy yy, produkcji żywności, zdrowej polskiej żywności, którą będziemy po pierwsze sami konsumować, po drugie eksportować. I to jest pierwszy punkt z piątki samorządowej Konfederacji, którą w tej kampanii wyborczej przedstawiliśmy. Pierwszy z pięciu, który spina nasze założenia programowe. Inne, proszę Państwa, dotykają kosztów życia. My o tym mówiliśmy bardzo dużo w kampanii do parlamentu. I ja sądzę, że niestety my będziemy musieli o tych rzeczach, nie o jakiejś bardzo szczegółowej tematyce samorządowej, gdzie oczywiście jesteśmy za tym, żeby obniżać lokalne podatki, lokalne opłaty. Jesteśmy za tym, żeby uwalniać grunty, żeby budownictwo mogło kwitnąć. I to są postulaty stricte samorządowe. Ale mamy tymczasem, proszę Państwa, problem, który ma charakter bardziej nawet ogólnopolski, ale który rozwali i już rozwala i życie samorządowe, życie wspólnot lokalnych i budżety wspólnot, budżety jednostek samorządów terytorialnych, a mianowicie koszty realizacji polityk energetycznych, klimatycznych, tak zwanych Unii Europejskiej. To zahacza o energetykę, to zahacza o budownictwo. Dlatego dwa kolejne punkty naszej piątki Konfederacji, o których mówimy, to własny dom to wolność. Nie możemy pod pretekstem ekologii, postępu, wyższych standardów, nie możemy dać się wywłaszczyć. Nie, mo- nie możemy dać się wyeksmitować. Nie możemy dać sobie, żeby prawo własności zostało nam ograniczone i to w taki chytry sposób. Już w tej chwili musimy załączać certyfikaty efektywności energetycznej, żeby kupić, sprzedać albo wynająć. A w ślad za tym mają pójść zobowiązania wynikające z dyrektywy budynkowej. Ja zakładam, że wszyscy Państwo, albo może zapytam, kto z Państwa już wie, że jesteśmy poddani dyrektywie budynkowej, którą przyjęła Unia Europejska? Ręka do góry. Kto wie o dyrektywie budynkowej? Wyjątkowo świadoma grupa na tej sali się zebrała. Jeżeli wyjdziemy na ulicę Wrocławia i zapytamy, ile osób wie o dyrektywie budynkowej, ile osób wie, że szykuje się fala przymusowych remontów klimatycznych, pewnie prawie nikt. To jest rzecz, która dopiero w polskie społeczeństwo uderzy, tak jak w tej chwili uderzają wysokie ceny prądu, coraz wyższe ceny ciepła, napędzane sztucznie przez certyfikaty emisji C O dwa.
I oni chcą ten system rozbudować. Oni chcą rozszerzyć system E T S, tych certyfikatów, na budownictwo, na transport. Chcą wymusić te tak zwane remonty klimatyczne. W pierwszej fali ma pójść modernizacja budynków publicznych, a właścicielem budynków publicznych w większości kto jest? No oczywiście samorząd. Więc za to wszystko wspólnoty lokalne będą musiały zapłacić. To rozwali budżety lokalnych wspólnot. I ktoś musi stanąć w obronie ludzi. Ludzie w tej chwili są nieświadomi tego, co idzie. Nikt nie ma żadnej koncepcji. Proszę Państwa, mówię uczciwie, rozmawiając z politykami wszystkich opcji. Nikt nie ma koncepcji, kto ma za to wszystko zapłacić. Jeżeli Państwo poczytacie rubryki biznesowe w prasie, to tam już od kilku miesięcy pojawiają się artykuły, że branża budowlana antycypuje już duże obroty związane z remontami klimatycznymi, że będzie wielka fala termomodernizacja. To nie jest tylko termomodernizacja, bo rozmawiałem z inżynierami i żeby do tych wymogów unijnych do, dociągnąć swój dom, to nie wystarczy go ocieplić. Tam trzeba <laughs> wymienić stolarkę drzwiową, stolarkę okienną, źródło ciepła, sposób konstrukcji dachu i się okaże, że ten dom to będzie taniej zbudować na nowo, jeżeli ktoś ma dom w starszym standardzie. Kto ma za to wszystko zapłacić? Nikt nie ma bladego pojęcia, ile to ma wszystko kosztować. Zapytajcie Państwo swoich posłów, nie wiem, są takie punkty informacyjne pouruchamiane przez samorządy o programach Unii Europejskiej. Pójdźcie Państwo do tych punktów informacyjnych i zapytajcie, ile będzie kosztowała realizacja dyrektywy budynkowej. Nikt nie ma bladego pojęcia. Ale to, co jest postanowione, to, że to ma być wymuszane, że to ma być wymuszane. Posunęli się do tego, że w preambule tej dyrektywy budynkowej napisali o eksmisjach, że rządy państw, wdrażając to wszystko, mają unikać eksmisji. Skąd takie przypuszczenie, że mogłyby być eksmisje? To proszę Państwa, skąd to się wzięło? Rząd nasz, <laughs> polski nowy rząd, wobec którego jesteśmy tak jak wobec poprzedniego w opozycji, wysłał już aktualizację planu transformacji energetycznej i wdrażania polityk klimatycznych, z której to aktualizacji wynika, że więcej niż co dziesiąte gospodarstwo domowe w Polsce ma popaść w tak zwane ubóstwo energetyczne przez wdrażanie tej całej polityki. Rząd już to przewiduje, tylko nie komunikują tego na konferencjach prasowych. Co to jest? Ubóstwo energetyczne to eufemizm na to, że nas nie będzie stać na płacenie rachunków za prąd i za ciepło, za gaz nie, bo gazu już nie będzie nam wolno kupić. Przecież to jest pchanie naszego społeczeństwa nie w kierunku postępu, to jest pchanie naszego społeczeństwa w kierunku jakiegoś Antycywilizacyjnego zacofania. To, co mamy jako osiągnięcie, ma zostać nam zabrane. To, na co nas stać, ma się stać niedostępne dla części społeczeństwa. Ktoś musi ludzi zacząć bronić. Musi być to ktoś, kto ma mentalną zdolność, żeby powiedzieć, król jest nagi. Kreatorzy regulacji unijnych z Brukseli pracują przeciwko społeczeństwom, nie przeciwko Polakom. My nie jesteśmy najważniejsi. Oni pracują przeciwko wszystkim społeczeństwom państw członkowskich. To nie jest tak, że tylko w Polsce rolnicy protestują. Rolnicy protestowali już kilka lat temu wcześniej w Holandii. Myśmy w Polsce w Sejmie gościli organizatorów strajków rolniczych z Holandii. Protesty żółtych kamizelek we Francji trwały kilka lat. Dlaczego? Bo model ekonomiczny funkcjonowania normalnych Francuzów, nie z klasy średniej albo wyższej, tylko z klasy niższej. Lewica używa eufemizmu, bo nie można powiedzieć, że ktoś jest niższy, są tylko klasy wyższe, nie ma żadnych niższych, prawda? Więc le lewica co mówi? Że to jest klasa ludowa, takie wymyślają eufemizmy. Normalni ludzie, proszę Państwa, model ekonomiczny życia normalnych ludzi w Polsce i w Europie zaczyna się załamywać w wyniku obłędnych regulacji, których całą inflację uruchomiono. I my w tej naszej piątce Konfederacji akcentujemy te tematy, piątce samorządowej. Własny dom to wolność, własny dom ma zostać. Jak kogoś stać na dom nowoczesny, to go postawi. Nie trzeba go zmuszać. Jak kogoś stać na dom naj, naj, w najnowocześniejszym standardzie, to go postawi. <clears throat> Jeżeli zaś kogoś nie stać, to można albo mu dać jakąś zachętę, czy dofinansowanie, albo grant, albo nie można go zmuszać, a w szczególności nie wolno mu zakazać budować, czy zakazać mieszkać w tym standardzie, w którym on chciałby mieszkać. To samo dotyczy transportu, swoboda przemieszczania się. Dopiero w tej kampanii wyborczej odkryłem, a to jest jakiś powód, że takich odkryć musimy dokonywać, że swobodę przemieszczania się mamy zagwarantowaną w Konstytucji. Nie można nam jej odebrać rozporządzeniem, uchwałą, czy jakimś dyrektywą, czy rozporządzeniem Unii Europejskiej. Mamy swobodę przemieszczania się, nie można nas pozamykać. Nie można nam powiedzieć, że nie możemy legalnie posiadanym samochodem wyjechać i nie możemy jechać dalej, bo droga jest dla nas zamknięta, bo mamy sobie kupić auto nowe za dwieście czy trzysta tysięcy, które będzie spełniać współczesny standard elektromobilności albo czegoś innego, tam emisyjności. I żeby ktoś nie zrozumiał tego, co mówię źle. Nikt z nas nie jest za tym, żeby truć się nawzajem. Jeśli jesteśmy w stanie zrobić coś, żeby powietrze było czystsze, róbmy to. Ale nie można społeczeństwa podzielić na kasty, że bogaci mogą wszędzie jeździć, a reszta biedota, prawda, ma siedzieć po wsiach i nie wtykać nosa do miasta. No przecież to jest jakiś absurd. I my ten absurd odrzucamy, proszę Państwa.
Własny dom to wolność, swoboda przemieszczania się, polska zdrowa żywność i samorząd pełen energii. Czwarty punkt z naszej piątki, już o to zahaczyłem. Ceny ciepła mają być przewidywalne i dostępne. To często są ciepłownie samorządowe. One już w tej chwili są dobite sztucznym podbiciem kosztów przez certyfikaty emisji C O dwa. I to ma iść jeszcze dalej. Była mowa, że może się będziemy przestawiać na ogrzewanie gazem, że ciepłownie z węgla na gaz się mogą przestawić. Okazuje się, że, pale, że, że paliwa kopalne mają być zakazane. To szaleństwo trzeba powstrzymać. Ceny prądu mają być przewidywalne i mają być dostępne. Postęp technologiczny, mówiłem o tym w Krakowie, powiem o tym we Wrocławiu. Postęp technologiczny powinien pozwalać nam wytwarzać różne rzeczy coraz efektywniej, a coraz efektywniej, czyli coraz taniej. Idea tego typu postępu, że wszystko jest coraz mniej dostępne i coraz droższe, to trzeba być idiotą, żeby dać się omamić, że to jest dla nas atrakcyjna opcja. Jeżeli ktoś chce mieć coraz drożej, coraz mniej dostępne, to niech ma, ale dla społeczeństwa powinno być coraz bardziej dostępne dobra. Jeżeli nie są dobra coraz bardziej dostępne dla społeczeństwa, to pytanie, gdzie znika nadwyżka? Nadwyżka wynikająca z postępu technologicznego. Kto tą nadwyżkę chce zabrać? I nie chcę tu snuć teorii spiskowych. We Francji podobno zapytanie kto, odpowiedź no kto, można wylecieć z mediów <laughs> jako za sugestię antysemicką. Nie, nie mam zamiaru <clears throat> nie mam zamiaru robić żadnych sugestii antysemickich. E, komunikat dla pana ambasadora, gdyby oglądał naszą transmisję lub jego personel. Natomiast, e, proszę państwa, takie pytania trzeba zadawać. Nie mam na myśli, żeby było jasne, żadnej teorii spiskowej. Z głupoty, z ideologicznego zaczadzenia tłoczone są na nas niekorzystne regulacje. I my je musimy odrzucać. I liderzy społeczności samorządowych są tymi, którzy powinni stanąć na czele ruchu w obronie obywateli. Wczoraj mówiliśmy o tym w Warszawie. W największym mieście w Polsce mamy prezydenta, który próbuje być prymusem poprawności politycznej w każdej możliwej kwestii. To powoduje, że w mieście, gdzie jest największy wpływ na prawo stanowione w Polsce, wszelki zaczątek protestu społecznego jest wygaszany, a jak się protest pojawia, to jest delegalizowany. Dlaczego ostatnio wobec rolników pod Sejmem policja użyła, jak to się mówi mądrze w slangu prawniczym, nadużyła środków przymusu bezpośredniego, czyli walili każdemu, komu się da gazem prosto w oczy, tak? Dlaczego? Bo mogli. A dlaczego mogli? Bo władze wcześniej rozwiązały protest. Gdyby tam był normalny prezydent, to by tego protestu nie rozwiązał. Doktryna prawna w Polsce jest taka, że jak są pojedyncze naruszenia, to to wcale nie uzasadnia rozwiązania całego protestu.
To jest decyzja uznaniowa. I oczywiście protestujący mogą pójść do sądu i sobie post factum wygrać, tak jak my wielokrotnie wygraliśmy z miastem stołecznym Warszawa. Ale chyba nie o to chodzi, żeby władze działały przeciwko nam i żebyśmy my musieli później w sądzie z nimi wygrywać. Władze powinny reprezentować interesy ludzi, interesy obywateli, interesy mieszkańców. Takich władz chcemy. Takie listy wystawia Konfederacja i bezpartyjni samorządowcy. Ludzi myślących w ten sposób, jak ja to przedstawiam i w całej złożoności, różnie tu rozkładamy akcenty, każdy z nas ma swoje tematy, którymi się interesuje, za którymi chodzi. Takich ludzi chcemy wprowadzić do Sejmiku Wojewódzkiego, do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, do Rady Miejskiej Wrocławia, do odpowiednich rad powiatowych, na każdy konkretny szczebel, no i oczywiście na Urząd Prezydenta Wrocławia, ale najpierw druga tura. Także mam nadzieję, że się tutaj spotkamy jeszcze po siódmego kwietnia przed drugą turą, żeby wesprzeć Roberta w zwycięstwie. W zwycięstwie także z lokalnymi układami. Ja wczoraj mocno ponarzekałem na prezydenta Trzaskowskiego, występując w Warszawie, a wcześniej występując w Gdańsku na prezydent Dulkiewicz. Ale przecież wy tutaj macie nikogo innego jak prezydenta, oh, jak tego nieszczęsnego prezydenta, którego najlepiej chyba, żeby nie było tutaj po najbliższych wyborach. Sutryka. Co to jest w ogóle za człowiek? Nie będę się nad nim znęcał, ale czytam te kolejne doniesienia medialne na temat tych wyczynów, tego co się dzieje w administracji samorządowej i ręce można załamać. Moim zdaniem on wyprzedził daleko prezydenta Jaśkowiaka z Poznania i Trzaskowskiego z Wrocławia. Jakbyśmy zrobili ligę takich, z Warszawy, przepraszam, jakbyśmy zrobili ligę takich nieudanych i, i takich ideologicznie zaburzonych prezydentów, to chyba ten byłby no, w pierwszej trójce jak nic. Ja myślę, że Wrocław zasługuje na więcej. Słuchajcie, ja we Wrocławiu mieszkałem trzy lata. Wrocław to jest wspaniałe miasto z ogromnym dziedzictwem kulturowym, architektonicznym, społecznym, mnóstwo zdolnych ludzi, mnóstwo rozwiniętych przedsiębiorstw, wspaniałe uczelnie. Tutaj blisko mojemu sercu widzę na bluzie Politechnika Wrocławska, na której byłem przez trzy lata studentem. Tu jest potrzebny człowiek z myśleniem praktycznym, który weźmie się za uzdrawianie konkretnych problemów tego miasta, a nie za rozprowadzanie swoich kumpli po spółeczkach i inżynierii finansowej typu milion z tej kieszeni do tej kieszeni, milion z tamtej kieszeni do tej kieszeni, ten tu, ten tam i tak dalej. Tu potrzeba myślenia dobrego gospodarskiego. Błagam, wygrajcie te wybory tutaj. Dajcie impuls dla całego kraju.
To nie jest apel tylko do konfederatów, to jest mój apel do całej społeczności miasta Wrocław, do wszystkich, którzy są gotowi przeciwstawić się takim poprawnym politycznie pajacom właśnie jak Trzaskowski, jak Sutryk, żeby ich odsunąć, żeby dać im czerwoną kartkę i żeby pokazać, że da się, żeby normalni ludzie z nimi wygrywali, że to po prostu jest możliwe, że zasługujemy na drugą turę, która po pierwsze się odbędzie i w której nie będzie figurant, tylko będzie ktoś, kto tak jak Przemek Wipler w Warszawie, czy tak jak właśnie Robert Grzechnik tu we Wrocławiu, będzie miał energię, będzie miał energię stanąć do walki i tą walkę wygrywać. Takich ludzi potrzebujemy i takich liderów tutaj wam życzę. I to jest piąty punkt, do którego miałem dojść naszej samorządowej piątki Konfederacji, czyli rozbijemy układy. Tego piątego punktu jeszcze nie wypowiedziałem. Powiedziałem to o tych politykach szczegółowych. Natomiast punkt w mojej wyliczance piąty, ale w naszej systematyce pierwszy, na pierwszym jest miejscu. Rozbijemy układy. Tego potrzebujemy. W społecznościach lokalnych ma być krążenie elit. Podstawowe pojęcie z socjologii sprzed stu czy stu pięćdziesięciu lat. Są tu pewnie jacyś socjolodzy, to mnie poprawią później w kuluarach, prawda? Kiedy Pareto swoją książkę pisał. Krążenie elit. Nie może być tak, że samorząd jest w tej chwili synonimem jakichś układów, jakichś blokad, jakichś zamkniętych ścieżek awansu. Ludzie muszą wiedzieć, że na szczeblu krajowym w polityce jest trudniej, a na szczeblu lokalnym drzwi są otwarte. Można zdobywać praktykę, można rywalizować w konkursach, można zostawać radnym, można angażować się w sprawy lokalne. W tej chwili jest odwrotnie. Mówię to z własnego doświadczenia. W tej chwili jest odwrotnie. W tej chwili łatwiej jest wejść do polityki ogólnokrajowej niż do polityki lokalnej w wielu miastach. To jest chore. Powinno być dokładnie odwrotnie. To nie jest normalna sytuacja, że łatwiej jest zbudować ogólnopolską partię polityczną i pokonać próg pięciu procent i wejść do Sejmu, niż wejść do drugiej tury w wyborach prezydenckich w mieście wojewódzkim. To tutaj powinno być prawdziwe laboratorium lokalnej demokracji. I to my wspólnymi siłami porozumienia, którym jest Konfederacja, którym są bezpartyjni samorządowcy, musimy ten efekt spowodować. Od któregoś miasta w Polsce to się musi zacząć. Jestem pewien, że naprawdę jest energia w naszym społeczeństwie, że to się uda. Jest ta energia, tą energię trzeba wydobyć i ten proces trzeba uruchomić. Jak się uda w jednym mieście, to pójdzie tak, że się uda w kolejnych. I zacznie się prawdziwa społeczna kontrrewolucja na rzecz zdrowego rozsądku, na rzecz gospodarności, na rzecz umiaru, na rzecz wolności i realnego szacunku dla swobód, które mamy gwarantowane przez konstytucję, przez ustawy, na rzecz normalnego porządku w społecznościach lokalnych i w samorządzie terytorialnym.
Wyczerpałem swój czas. Jest wielu świetnych mówców, którzy za chwilę tutaj wejdą na scenę, wielu lokalnych liderów, których Państwo musicie wesprzeć w tej kampanii, w następnych. Elity lokalne, prawdziwe, dobre, nie wykształcą się same. My musimy je wspólnie ukształtować swoim wspólnym wysiłkiem, swoim wspólnym wsparciem. To wsparcie musi mieć charakter pozytywny, czyli kiedy są kampanie wyborcze, kiedy jest walka, dać tym ludziom wsparcie. To wsparcie musi mieć też charakter taki, że my wymagamy od naszych reprezentantów, wymagamy aktywności, wymagamy ideowości, wymagamy dotrzymywania zobowiązań, odsiewamy tych, którzy będą nas, nie daj Boże, jeżeli by się taki przypadek zdradził, oczywiście nie mam na myśli nikogo z Konfederacji, ani z bezpartyjnych samorządowców, ale gdyby się zdradził przypadek, że ktoś by się zawahał w jakimś głosowaniu, czy działać zgodnie z naszym programem, takie osoby trzeba odsiewać. I proszę Państwa, w ten sposób ukształtować lokalną elitę. W ten sposób elitę, która będzie służyć, z której będziemy dumni, która będzie nas reprezentować, elitę, z którą po siódmego kwietnia będzie można współpracować, a nie a taką, która się jakby zaszyje w gabinetach i przez kilka lat słuch o nich zaginął, a dopiero na kampanii wyborczej kolejnej zobaczymy ich na billboardach. Prawdziwi ludzie, którzy wyrastają z oddolnego ruchu społecznego, są w Konfederacji Bezpartyjnych Samorządowcach. Tym ludziom trzeba dać wsparcie. Do sejmiku yy, nie mogę nie wspomnieć świetnego kandydata, którego znam od wielu lat, Piotrka Lutkowskiego. Wspomniałem już waszego kandydata na prezydenta Wrocławia. Życzę naprawdę z całego serca powodzenia. To jest trudna misja startować na prezydenta w mieście wojewódzkim, wierzcie mi. W dużych partiach politycznych, tam gdzie są prezydenci z wysokim poparciem albo z pewnym, z pewnym zwycięstwem, ludzie uciekają od tego obowiązku. Jest postawa asekuracyjna. To, że ten człowiek wziął na siebie ten obowiązek, to jest coś, za co trzeba też go nagrodzić brawami, nagrodzić go wsparciem. I jedziemy, jedziemy do przodu. Ostatnie dni kampanii wyborczej przekonujemy, niech Konfederacja i bezpartyjni samorządowcy, jak dwie połączone, nie powiem pięści, bo będzie, że jakieś tutaj e, nazbyt przemocowe akcenty stawiam, ale niech będzie jak dwie ręce splecione w braterskim uścisku, będzie bardziej poprawnie politycznie. Niech jadą jak walec i rozbijają te lokalne układy. Tego wam życzę. Dziękuję bardzo.